Cześć, z tej strony BlackOfPlayGames, a razem ze mną nagrywa tym razem
Kapitan czego?
w poprzedniej serii, czyli zagrajmy w S C P zero osiemdziesiąt siedem. To jest...
B.
No, no, to jest poprzednia... Co ja pieprzę? To jest gra S C P zero osiemdziesiąt siedem B, czyli kolejna część tej strasznej dawki emocji.
Tak. Podobno straszniejsza jeszcze.
Tak, bardzo straszne. Ja pierdzielę! Jakieś łańcuchy czy coś.
To ściana.
Ja się nie boję. Ale ty chyba w to grałeś już chyba. No.
No, grałem już.
No to powiedz mi, powiedz mi jak w to...
Znaczy...
Ja pierdzielę, co to jest za pokój?
<laughs> Właśnie.
Wyjaśnij mi, co to ma oznaczyć. Aha, spoko. A to są jakieś potwory chyba. No powie, powie, powiedz mi.
Co?
Ja, ja pierdzielę, jakiś...
Co?
Ktoś chucha do mnie.
Ale jeżeli przetrwałeś sam początek, to już się ciesz, bo niektórzy do początku już nie przetrwają.
Ale to jeszcze dopiero trzecie piętro, czy trzeci poziom. Boże! A! Ja pierdzielę.
Spokojnie.
A!
Trzymaj się, Blacku.
O Boże.
Złaź, złaź. Schody nie gryzą jeszcze.
I powiedz mi, jest straszna po tej grze.
Że wygląda na straszną, ale jak się nie słyszy dźwięków, to nie jest straszne.
Ja... A!
Więc ta gra też tak samo polega na schodzeniu, tylko że troszeczkę inaczej schodzi.
I tu słyszałem, że... Dobra. Słyszałem, że to jest jakiś manekin? Nie manekin. Jakaś kukułka?
Zobaczysz, zobaczycie wszyscy.
Czemu to jest dziura? Dobra.
<laughs>
I że przed tym czymś takim stworem na masce, nie wiem, trzeba uciekać w drugą stronę, przeciwną, tak?
No schodź, schodź, zobaczysz później.
Ja! O Boże, uśmiechał się do mnie.
<laughs>
Wyjścia z
Ojej, oj.
Jak ja tego nienawidzę.
A to dopiero ósme piętro. Znaczy ósmy, ósmy poziom.
A ty do którego przetrwałeś? Ja!
E, znaczy ogólnie do końca grałem gry i to tam sześćdziesiąty któryś.
Jezu!
Nie bój się, złaź cały czas. Nie odwracaj się najlepiej. Nie bój się.
Znowu mi ciarki przeszły i to dosyć spore.
Nie bój się. BlackOfPlaygames. Nie bój się, człowieku.
To jest najstraszniejsza gra w Ja! To jest jeszcze straszniejsza niż poprzednia część.
E, tak, wiem. Dlatego jak nagrywałeś S C P, akurat mnie wtedy, znaczy byłem, ale nie byłem na nagraniu, to ja wiedziałem, ja wiedziałem, że to nie będzie aż tak straszne jak u S C P.
Oglądałem. A znowu ten... Co ja mam zrobić?
Coś.
Chyba zamknę oczy zaraz. Kiedy mam skręcać?
Ale no...
A, aha, dobra.
Ej, dobra, otwieraj oczy po ścianach.
<laughs> Dobra, nie będę się wygłupiać. Następne piętro!
Dwunaste.
Boże, kiedy ty skończyłeś grę?
Na sześćdziesiątym.
Tak długo? I ty wytrzymałeś?
No. Yy, no wytrzymałem, ale to było wczes rano i ja jeszcze spałem, wtedy nie kontaktowałem aż tak, także dźwięki mi tak nie dochodziły.
Kurwa. Ja pierdolę. Ja, co to jest? Ja
Cegła?
A! Jakby ktoś szedł za mną. No to idę w kurde.
No.
Nie mówisz, że czemu są tu dwa przejścia?
Wybierz któreś.
A które ty wybrałeś?
Nie powiem.
<laughs> O kurwa, to są kolejne przejścia.
No.
Mm. A, nie mogę grać dalej. Psychika moja nie wytrzyma.
To jakbyś ty grał w Amnezję. Amnezja jest jeszcze mniej straszna niż ta gra. Jeszcze więcej chciałem powiedzieć.
Dobra. Nic się nie dzieje, jestem odważny.
<laughs> Bez żartów, proszę. szesnaście.
Aaaa!
O ja pierdzielę, ile jeszcze? Ile?
Ech, czterdzieści, <clears throat> trzydzieści cztery.
To jest najgorsze. trzydzieści cztery. Ty na, ty na pewno wiesz, że to jest ostatnie piętro?
Ja, ja nie mówię, że to jest ostatnie piętro.
Nie, że ty jak grasz, to było ostatnie.
Dla, nie, dla mnie było ostatnie. Ja, no.
Chcę już to naj... Teraz najwcześniej skończyć. Aaaa, ile jeszcze? Dobra, tutaj jest przejście. Jeszcze żadnego stwora nie widziałem.
Ciesz się, póki możesz.
Aaaa!
Coś.
Co to było? Ja tego nie widziałem tak naprawdę. No widziałem, no trochę jakieś...
Ściana?
Nie, tu coś było, na serio.
No nie wiem, dla mnie było wszystko normalnie.
Powstrzymam się od krzyku.
Wow.
Nie będę nic mówić. <laughs> Powiedz sobie sam. Yeah!
To jest tak straszne.
Przecież jak ty to grasz, to na pewno jest. Oni, oni mają z tego bekę, że ja w to gram i się... Drze mordę i się boję. Ja!
Ale...
Ja!
Bo ty ufasz swoim uszom.
Ja!
<laughs> Jezus, jak dziewczynka.
Wierzę wszystkiego, jest tutaj niewinny.
Dalej, dalej.
Ja! Idzie do mnie! Ja!